Wystarczyło sześć miesięcy, by legiony Nilfgaardu wdarły się w głąb północnych królestw. Za nimi spływające krwią pola, zniszczone wojną pustkowia. Po tych zrujnowanych ziemiach krążył biały wilk, pogromca potworów, gniew i stal. Mówią, że był szalony, szukał twarzy, wspomnień, tropów. Pośród chaosu zdany był tylko na siebie.
Niektórzy walczą dla chwały, idei albo złota. Ja walczę dla moich bliskich. Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.